Dobra, słuchajcie, dotarłam. Jutro fryzjer, jej! No, ale do jutra musicie mnie... Znaczy musicie, nie musicie. No, ale wyglądam jak wyglądam, słuchajcie. Zaraz wam pokażę tutaj ozdobę. Patrzcie, lewitująca choinka. Widać? Widać. <laughs> No, ej, ale bardzo ładnie jest ogólnie. <clears throat> No, ozdoby są raczej tam przede mną. Zresztą zaraz zobaczycie też za mną. I co? Weszłabym sobie... Kurczę, tu jest ładnie. Zaraz wam pokażę. Tam ten sweterek czerwony. Aha, jak ja wam to pokażę. Tam, ten czerwony na manekinie. Całkiem spoko. To jest C and A. No ale mówię, my dzisiaj Primani, ja bez makijażu. Szczęśliwa, że uciekłam z domu. <laughs> No, w cudzysłowie. Mam zostać z trójką dzieciaków. Więc wiecie, jak to jest. Trzeba się cieszyć z małych rzeczy. O! I bardzo fajny płaszczyk w Zarze. Też wam postaram się to jakoś pokazać. Tam, manekin w nim siedzi. Całkiem spoko. Dobra, nie chcę filmować ludzi. <clears throat> Tylko siebie. Ej, ja cały czas chrypię, nieustannie. A, i wiecie co, jak mi starczy trochę czasu, bo obiecałam mężowi, że tak dwie godziny, dwie i pół maksymalnie, ale jakby mi starczyło czasu, to w H i M-ie zaczęły się już wyprzedaże. Jeszcze tego nie ma na stronie, no ale stacjonarnie już są od tygodnia, więc chciałabym zobaczyć, no co tam wrzucili, nie? Czy jest w ogóle coś ciekawego na tych wyprzedażach, czy nie? Więc dobra, widzimy się już z Primaniego. Ach, tak, ja standardowo zapomniałam, jak to ja. Pamiętajcie, wy <laughs> za mnie wciskajcie subskrypcje, wciskajcie lajki. No i piszcie, co tam myślicie, jak zwykle. Sobie bardzo chętnie z wami porozmawiam. Biżuteria mnie tu troszeczkę zatrzymała. Boże, żeby mieć na wszystko pieniążki, nie? Świat byłby piękny. Tak trzeba wybierać, niestety. Dobra, to lecimy. Medicine się ładnie prezentuje. Ja nic nie zamówiłam z tych takich błyszczących rzeczy. Już mam trochę dość cekinów, szczerze wam powiem. Ale tam, no, wygląda to ładnie, wiecie. Nie tak cheap, Ej, no ta spódnica jest na przykład sztosem. Cały czas Medicine. I kolekcja Lord of the Rings. A, no to chyba wiem, gdzie się przejdę. Jest to tak już nawiązując do tego Medicine. O, patrzcie, Gollum. <laughs> um, nawiązując do tego Medicine, ja zamówiłam trochę rzeczy do domu, ale nie zamówiłam nic e, z tych nowych kolekcji. Zamówiłam starą kolekcję jeszcze z minus dwudziestoprocentowym rabatem. Tam jakieś spodnie bardziej z myślą na wiosnę, e, bluzki, jedną sukienkę na lato. Zobaczymy, co to przyjdzie. Dobra, słuchajcie, weszłam. A, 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 gdzie tu są ceny? Słuchajcie, ej, naprawdę byłoby prościej, jakby te ceny gdzieś tu były jakoś tak bardziej widoczne. Dobra, słuchajcie, taki kubeczek, trzydzieści cztery złote. A, niby mag, czyli kubeczek. Ciekawe, mógłby też robić za tą, za cukiernicę, nie? Ma łyżeczkę do kompletu. Tutaj, słuchajcie, jakieś takie ala babeczki chyba ze skarpetkami. A tu już jest normalnie cena, też trzydzieści cztery złote. Jakieś takie, wiecie, prezentowe rzeczy. Taki kubeczek. Wyprzedaż trzynaście złotych. O, patrzcie, tutaj takie, mm, jakby ktoś jeszcze y, w Mikołajki tęsknił za Halloween, to zapraszam do Primarka. <laughs> Takie cudaki. No ta lala jest akurat słodziutka. W przebraniu. Gdzie tu mamy cenę? Ej, nie ogarniam tego. A, a, a pięćdziesiąt złotych. Wiecie co, miałam nic nie mierzyć, ale ten sweterek całkiem mi się podoba. Ma fajne guziczki. osiemdziesiąt złotych. Jeszcze taki sweterek, słuchajcie, zwrócił moją uwagę. On ma takie fajne przeszycia. To jest pudrowy róż. Tutaj mamy eskę. osiemdziesiąt pięć złotych. Są jeszcze na przecenie takie sweterki świąteczne w różnych kolorach. czterdzieści siedem złotych. Jeżeli ktoś by szukał. Są też takie, słuchajcie, zestawiki z krótkimi spodenkami błyszczącymi. Marynarka sto pięćdziesiąt. A takie spodenki lureksowe osiemdziesiąt. To nieprzyjemne to jest bardzo w dotyku. Takie czuć, że sztuczne. Taki sweter. Takie długie skarpetki.
Mm. pięć euro. No, ciekawe. Zobaczmy, może te będą miały jakąś cenę po polsku. dwadzieścia dwa złote. Tylko wiecie, to są inne, nie? O, te są z wełną i z wiskozą. Trzy dyszki za dwie pary, ale są takie dość grube. Serwetki dwadzieścia dwa złote. Tu jest jedna sztuka. To jest chyba bieżnik, tak. Albo nawet obrus, obrus. sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt. pięćdziesiąt złotych. Taki zestaw trzech małych miseczek. siedemnaście złotych. Są takie malutkie z Mikołajem. piętnaście złotych. Takie kubeczki bardzo leciutkie. dwadzieścia sześć. No mam wrażenie, że jest dość drogo, słuchajcie. Nie wiem, jak wy macie wrażenie. Tego typu talerzyk. dwadzieścia sześć złotych. Chyba sobie wyjdziemy jeszcze do Sinsaya. Patrzeć, chociaż tutaj jest mały Sinsay i tu może nie być tego, czego ja szukam. pięćdziesiąt złotych znowu tego typu obrus. Fajne dla dzieci, plastikowe, słuchajcie. dwadzieścia dwa złote. To jest ładne, ale bardzo ciężkie. dwadzieścia dwa. Do tego są takie dość malutkie miseczki w porównaniu do mojej dłoni. E, też dwadzieścia dwa złote. Na dole są duże talerze do kompletu. Jeden trzydzieści złotych. I taka miseczka trzydzieści cztery złote. Te szklanki są dość ładne. Tylko ja lubię, jak mogę szklaneczkę wrzucić jedną na drugą, wiecie? A te się zwężają ku górze, więc nie da rady. siedemnaście złotych. No jak ktoś ma gdzie położyć i wiecie, chce, żeby to ładnie wyglądało, to jak najbardziej. To jeszcze taka... Ojejku, jakie to ciężkie, ja myślałam, że to dwie. E, ciężka i bardzo solidnie zrobiona, z ich koralików błyszcząca podkładka. trzydzieści złotych.
I tutaj taka fajna mikołajowa. dwadzieścia sześć złotych. I tu są jeszcze takie, wiecie, zwykłe filcowe. Ej, nie złapię tego. Aha, bo to jest cały komplet. Dobra, chciałam jedną wziąć. Za komplet dwadzieścia sześć złotych. No i tutaj jeszcze taka wystawa warzywna. Ej, te liście są fajne. Super. Na jakąś taką małą sałatkę. Ile to kosztuje? czterdzieści trzy złote. No dobra. E, super, ale nie w grudniu. <laughs> E, tam takie kwiatkowe. Nie no, bardzo ładna. Naprawdę bardzo ładna. Ale nie ten sezon. Taki świecznik w kształcie Mikołaja. trzynaście złotych. Ale patrzcie, takie choineczki. Całkiem ładne. Nie są zbyt duże, ale no siedemnaście złotych. Fajna. Yy, to jest świeczka, a to jest chyba LEDowe. Tak, to sobie można zapalić. czterdzieści trzy złote. Tutaj taki kominek w kształcie prezentu. To się otwiera, jest zaklejone. trzydzieści cztery złote. Takie świeczniczki czerwone. jedenaście złotych. I jeszcze tutaj takie świeczki. siedemnaście. Nic nie pachnie, wiecie, zwykła świeczurka. Co, to są takie materiałowe. piętnaście złotych. Fajny reniferek. A, a i on jest za siedemnaście złotych. No mówię, mam wrażenie, że jest dość drogo. To jest w cenie sześciu złotych. Mm, tak samo jak i to, ale to szału, wiecie, jakiegoś wielkiego nie robi. Taki drewniany Mikołaj. jedenaście złotych. No widać, jak to jest niestety wykonane. Cena dziewięć złotych. W Primarku, słuchajcie, są jeszcze takie dziadki duże. One są w cenie osiemdziesięciu złotych, ale on jest serio dość spory. Mamy też takie stroiki za jedenaście złotych. Wiecie, to już tutaj sobie nabrałam trochę rzeczy, jest ciężko pokazywać. Taki Mikołaj za dwadzieścia sześć.
Takie fajne choineczki. Zaraz wam powiem po ile. Sorki, że wam zasłaniam, ale zabrakło mi rąk już. A, a, a. trzydzieści cztery złote. To jest taki wieszaczek, słuchajcie. Całkiem fajny. Tutaj jakieś takie misie. Będzie cena, ale jej nie widzę. siedemnaście? Jakoś tak chyba. Choineczki. Kocyk sto dwadzieścia na sto pięćdziesiąt, czyli taka malizna zupełna za siedemdziesiąt złotych. I tutaj takie gałązki. O tak wam pokażę taką gałązkę, słuchajcie, o taka. Mm, takie cudo kosztuje pięćdziesiąt złotych. No wiecie, jak macie jakieś takie wazony i potrzebujecie czegoś, to to jest całkiem fajne. I tutaj mamy jeszcze taką świąteczną poduchę za pięćdziesiąt złotych. No, niestety Primark mnie zawiódł. I idę do PEPCO. Nie kupiłam zupełnie nic, a wiecie, poszłam po majtki dla młodej, ale te tańsze były takie sztywne, niefajne, a te droższe, chyba cztery dychy to trochę dużo. A tutaj mamy zaraz PEPCO, więc zobaczymy co i w jakiej cenie będzie w PEPCO. Najwyżej się wrócę, ale jakoś tak, nie wiem, trochę bez <laughs> przekonania jakiegoś. No niestety, czasami bywa i tak, nie? No i chciałam też mężowi kupić skarpetki. I też jedyne, które mi się podobały, pięćdziesiąt procent poliestru, więc no też nie ma nawet o czym mówić. Dobra, zobaczymy, co tam mają w PEPCO. I słuchajcie, jesteśmy w PEPCO. Ozdoby, słuchajcie, za cztery sztuki piętnaście złotych. No jest taniej zdecydowanie. Takie różowe, trzy sztuki, dwadzieścia dwa złote. Czerwone też dwadzieścia dwa złote. Tak to się prezentuje. Mi się te ptaszki podobały. Tylko że te jasne, a te są różowe. Hmm, jak gdzieś je jeszcze dorwę, to je wezmę. Żałuję, że wtedy ich nie wzięłam, wiecie? Tego nie widziałam wcześniej. Dwa takie koniki. dwadzieścia złotych. Te świeczniki już były, one są dość ciężkie. I te mi się podobają. One są dwadzieścia dwa złote.
No chodźcie, zobaczymy kubeczki i ceramikę. O, patrzcie, to jest fajne na prezent, jak ktoś pije jakieś naleweczki na przykład. trzydzieści złotych, dwie szklanki, karawka. O, to też całkiem fajne. Gdzie tutaj mamy cenę? O, tak, słuchajcie, e, osiemdziesiąt złotych. No ale tutaj wierzcie, czuję, za co płacę, bo drogie, e, Boże, drogie, bo ciężkie. <laughs> Drogie też, ale ciężkie. I tu jeszcze jakaś taka, słuchajcie, gwiazdka z miseczek, ale one są bardzo płytkie, trzydzieści pięć złotych. W Bonarce są jeszcze też te talerzyki. Jeżeli ktoś by szukał, dwadzieścia złotych za sztukę. I są te fajne półmiski. Jezu, ej, ręki mi brakuje. Eee, P L N trzydzieści pięć. To jest wszystko to samo. Ładny kubeczek. piętnaście złotych. I jest maselnica z tej serii. Niestety nie widzę cukiernicy, której szukam. Takie świeczki. Dwie sztuki. dziesięć złotych. Dobra, słuchajcie, jednak koniec końców musiałam wrócić do Primarka. Jestem w Bonarce prawie dwie godziny. Mhm. Ale mission accomplished. Skarpetki kupione. Po prostu dramat. No ale nic to. Wiecie, są i takie dni. Ech, dobra, jakoś się przepchałam, słuchajcie. Teraz szybciutko po chlebek. Mniej więcej wiem, gdzie można tutaj dostać dobry. Do widzenia. I, e, no. I co tu dużo gadać? E, idziemy po ten chlebek. Już jestem zmęczona. Dobra, słuchajcie, już widzę. Idziemy, słuchajcie, do Buczka. Super pieczywo mają. Mam nadzieję, że o tej porze dostanę jeszcze mój chlebek, bo jak nie, będę płakać.